Dzień dobry, witamy Państwa serdecznie w kolejnym przeglądzie, tym razem kolumny podstawkowe. Przygotowaliśmy dla Was 5 propozycji, tak jak zawsze w naszym top 5. I jest to dosyć przekrojowo wybrana pula kolumn, które znajdują się oczywiście w zakresie cenowym, który dzisiaj Wam proponujemy. Znajdą się tutaj zarówno bardziej designerskie, jak i klasyczne kolumny. Z klasycznych na pewno tutaj nam należy wymienić na przykład Monitor Audio Silver 100, a z bardziej designerskich na przykład Sonus Faber Lumina 2. Tak więc zapraszam do oglądania. Monitor Audio Silver 100, czyli kolumny dwójpółdrożne od angielskiego producenta, całkiem sporych gabarytów jak na podstawkowce. Obudowa pokryta jest fornirem o wysokiej jakości w 5 wariantach kolorystycznych z tunelem bazy refleks umiejscowionym z tyłu obudowy. W sekcji niskotonowej pracuje przetwornik o wielkości 8 cali, a w sekcji wysokotonowej mamy pozłacaną aluminiową kopułkę 25 mm. Co do samego brzmienia, Silver 100 prezentują dosyć szczegółową górę z dobrą separacją poszczególnych instrumentów. Do tego mamy jeszcze dosyć obszerny dół o mocnym wykopie, aczkolwiek dobrze kontrolowany. Należy tutaj wspomnieć, iż są to kolumny o niskiej skuteczności i twardym zawieszeniu, dlatego zazwyczaj są parowane z dosyć mocnymi wzmacniaczami, takimi jak NAD C375 lub Roksan K3, aczkolwiek nie oznacza to, że oczywiście ze słabszymi jednostkami nie możecie ich również połączyć. Sama w sobie konstrukcja bazuje na sprawdzonych rozwiązaniach Monitor Audio i jest to już siódma generacja tego modelu. Dodatkowo w opakowaniu możemy znaleźć maskownicę na magnes, które producent dorzuca w cenie kolumny. Cabasse Minorca MC40 to kolumny podstawkowe od producenta prosto z Francji i jest to konstrukcja trójdrożna z dwoma przetwornikami w tym basowym o wielkości 6,7 cala oraz głośnikiem średnio wysokotonowym w układzie koncentrycznym, gdzie membrana średniotonowa znajduje się dookoła głośnika wysokotonowego. Z ciekawostek, o których warto wspomnieć, to że membranę wykonano z opatentowanego przez Cabasse materiału zwanego Caladex, wykorzystywanego pierwotnie w przemyśle kosmicznym. Kolumny są dostępne w 5 wariantach kolorystycznych, a port Bass Reflex oczywiście jest umiejscowiony z tyłu obudowy, tak samo jak w przypadku Monitor Audio. Ładnym elementem, trochę dodającym uroku tej konstrukcji, jest polerowany srebrny metal, który można zauważyć od frontu na logo Cabasse oraz z tyłu obudowy w miejscu mocowań terminali głośnikowych. Co do samego brzmienia, kolumna posiada spokojny, stonowany dół, Góra jest dosyć szybka, precyzyjna, o takiej dosyć dużej szczegółowości. Producent dołącza do kolumn parę maskownic o identycznej kolorystyce co kolumny, które posiadają tak samo mocowanie na magnesy. Focal Aria 906 to bardzo popularny model na naszym rynku od francuskiego producenta. Jest to klasyczna konstrukcja dwudrożna z wentylowanym układem bass reflex z przodu obudowy, czyli nieco odmiennym niż w przypadku konkurentów. W modelu 906 możemy znaleźć dwa przetworniki, za którym stoi sam producent. Jeden jest to średnio niskotonowy o średnicy 16,5 cm wykonany z lnu, a drugi to odwrócona kopułka aluminiowo-magnezowa o średnicy 25 mm. Konstrukcja wykonana jest w trzech wariantach kolorystycznych: w czarnym lakierze, jasnym fornirowanym orzechu nazwanym Prime Walnut oraz tańszym wariancie kolorystycznym, czyli okleinie w kolorze takiego klasycznego orzecha, który w dotyku jest trochę bardziej przypomina taką gumowaną winylową okleinę. Każda z powyższych opcji posiada od góry obudowy szkło z napisem Focal oraz skórę z przodu i tyłu obudowy. Co do samego brzmienia, w tej serii producent idzie w kierunku intensywnego, takiego bardzo szczegółowego grania bez większych ostrości, ze świetną separacją dźwięków. Dół jest dosyć dobrze kontrolowany, ale i również bardzo dobrze zaznaczony. Można określić go jako lekko ocieplony. Jest to takie dosyć energiczne granie i bardzo często przez Was właśnie w ten sposób określane, ponieważ w finalnym odczuciu jest go rzeczywiście stosunkowo dużo. Konstrukcja posiada na wyposażeniu czarną maskownicę na magnesy. Elac Carina BS243.4 jest to jedna z bardziej filigranowych konstrukcji z tegoż zestawienia, ale także nie należy się zwieść temu rozmiarowi, dlatego że potrafi napędzić naprawdę spore pomieszczenia rzędu nawet 20-22 metrów kwadratowych, to myślę, że jest maksimum. Jest to na pewno kolumna, która ma dosyć niską skuteczność, dlatego że mamy tutaj w parametrach producenckich 85 dB, czyli rzeczywiście pomimo tego, że gabaryty wskazywałyby na to, że będzie to kolumna dosyć prosta do wysterowania, potrzebny będzie nam jednak dosyć mocna jednostka, która będzie w stanie wysterować i napędzić odpowiednio te kolumny. Jeżeli chodzi o obudowę, jest to oczywiście obudowa otwarta w bass reflex, który jest skierowany do dołu. Co do samej konstrukcji, jest to oczywiście dwudrożna konstrukcja oparta o przetwornik wysokotonowy Jet, którego w zasadzie Elac jest dosyć mocno znany, w formie takiej harmoniki, która rzeczywiście ma zapewnić nam nieco szerszy kąt rozpraszania dźwięków, głównie w tej sekcji właśnie wysokotonowej, oraz przetwornik średnio-niskotonowy. Jeżeli chodzi o maskownice, to tutaj nie są one dołączane, nie ma do nich maskownic w zestawie.
Natomiast jeżeli chodzi o kolorystykę, w której są produkowane, jest to kolor biały, satynowy oraz czarny. W kontekście charakterystyki brzmieniowej jest to brzmienie takie, które będzie szło nieco w kierunku tego takiego cieplejszego charakteru. Aczkolwiek no tutaj średnica jest też takim elementem, który jest bardziej uwydatniony, więc jeżeli szukamy takiego bliższego planu, jeżeli chodzi o muzykę i lubimy, jeżeli artysta czy też ewentualnie sekcje gitarowe zbliżają się nieco do nas, no to na pewno będzie to bardzo fajny wybór dla tych użytkowników. Sonus Faber Lumina 2 to ostatnia propozycja, jaką dla Was przygotowaliśmy i jest to na pewno opcja, która powinna spodobać się osobom ceniących sobie design, ale także w prostym wydaniu. Tutaj na pewno materiały, które zostały użyte do konstrukcji tej kolumny, czyli drewno takie sklejkowe, które jakby jest na przednim panelu i przybrało postać takich dosyć szerokich klepek, oraz tylna część obudowy, która została w pełni pokryta skórą, dzięki czemu rzeczywiście po kontakcie z tymi kolumnami mamy rzeczywiście wrażenie, że obcujemy z takim produktem z kategorii premium. Natomiast nadal w cenie takich, powiedzmy, że troszkę wyżej niż budżetowych kolumn. Jeżeli chodzi o tego włoskiego producenta, no to tutaj są to autorskie przetworniki. Pracują dwa w całej konstrukcji i jest to wysokotonowiec DAD, który przewija się w całej w zasadzie gamie produktowej Sonus Fabera, oraz przetwornik średnio-niskotonowy, który ma średnicę 15 cm. I to jak na podstawkowce jest naprawdę dosyć mało i coraz częściej spotykamy 16,5 czy 20 cm. Aczkolwiek w samym brzmieniu nie brakuje nam tutaj tej podbudowy takiej basowej. Aczkolwiek kolumna rzeczywiście raczej jest taka zaliczana do neutralnych brzmień, może z lekkim takim ociepleniem, ale na pewno nie jest to rozwiązanie, które będzie przypominało na przykład Elaca Carinę. Raczej spokojniejsze, łagodniejsze, z taką bardziej stonowaną górą. Jeżeli szukamy czegoś delikatnego, bardziej takiego melodyjnego, do cichego słuchania, do muzyki typu smooth jazz, pop, to jak najbardziej może to być bardzo fajne rozwiązanie, dlatego że bardziej zaprasza nas do brzmienia. Trudno tutaj mówić o tym, żeby nas zmęczyło na dłuższą metę. Chyba że rzeczywiście pójdziemy w bardzo duże skrajności ze wzmacniaczami. Dziękujemy Wam za wspólne spędzenie z nami tego czasu. Mamy nadzieję, że przybliżyliśmy Wam nieco bardziej sylwetki tych kolumn. Oczywiście, jeżeli byście mieli jakieś inne propozycje w jakimś innym zakresie cenowym, to jak najbardziej jesteśmy otwarci na Wasze koncepcje. Umieśćcie je po prostu w sekcji komentarzy pod naszym filmem.
Jeżeli oczywiście macie ochotę, to zostawcie łapkę oraz subskrypcję, a także zachęcam Was do przejrzenia pozostałych treści, które dla Was przygotowaliśmy, a tymczasem żegnam się z Wami. Do zobaczenia, do usłyszenia, cześć.